Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku
Ucieczka do Raju.
UcieczkaDoRaju.
Ucieczka do Raju.
No, UcieczkaDoRaju. Słuchajcie, kolejny odcinek z Journey. Sorry, wiem, że cały czas ostatnio z Journey, ale UcieczkaDoRaju jest nudna, schodzi na psy, staje się komercyjna. Nie wiem, po co to w ogóle oglądacie, słuchajcie. Od samego początku było wiadomo, że to jest lipa. Dobra, ale ci, którzy chcą pozostać z nami i obejrzeć kolejny odcinek, to robimy trip do Dumaguete. I pokażemy wam trochę miasta. Pokażemy wam trochę miasta, jakieś tam zakupy, bo robimy zakupy na chatę. No i tyle, lecimy do Dumaguete. Peace! I oglądajcie nas, wcale nie jest tak źle, nie jesteśmy jeszcze aż tak bardzo komercyjni i nudni, no. Powaga, sprawdźcie to sami, w tym odcinku będzie, wyjdzie wszystko. Okej.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh.
Słuchajcie, takie rzeczy tylko na Filipinach, nie? Jesteśmy 10 minut przed czasem i łódka już odpłynęła bez nas. Wiecie, co nam powiedzieli? Bo byłem rozmawiać, chciałem gadać z jakimś kierownikiem, menadżerem, nie ma nikogo takiego, jest Coast Guard. I Coast Guard powiedział, że już były wszystkie miejsca wykupione. Ja mówię, no ale jak wykupione? Przecież mamy bilety. No zrobił minę, jakby nie wiedział, o co chodzi i powiedział, że przebukujcie sobie bilety na następny trip, nie? O, dzięki, panie Coast Guard, nie wpadłbym na to. Także tak o, Filipino time, czyli działa w dwie strony. Czasami idzie do przodu, czasami idzie do tyłu. Nigdy nie wiadomo, więc lepiej być pół godziny wcześniej? Okej, nieważne, musimy czekać i przebukować sobie bilety. Przebukowujemy.
Naa sila yung mga
Tak wygląda przebukowywanie.
pa suuray di ay.
Trudno, no co robić, takie życie, coś za coś. Ta łódka, którą powinniśmy płynąć, właśnie przypłynęła i tutaj ludzie z niej wychodzą. Że będziemy nią płynąć półtora godziny później, ale spoko.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want Do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your Here's why.
Witamy w Dumaguete!
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down. Can't nothing bring me down.
Jedziemy do imigracyjnego!
Your love is too high to bring me down.
Zobaczymy, ile uda się tam nagrać.
Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Jesteśmy! Idziemy do środka.
Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you.
Tak jak Sławosz mówił, który dzisiaj pojechał. Pozdro, Sławosz. W ogóle będziemy tęsknić za Sławoszem, bo był u nas 2 miesiące i dzisiaj wylatuje. Także dzięki za remembrance. Widziałem, jest niezłe, szczególnie 7-7 dla wtajemniczonych. Patrzcie, trochę jest ludzi. Maybe tomorrow. Okej, słuchajcie, dzisiaj odpuszczamy, przyjdziemy tutaj jutro, bo dzisiaj nam się nie chce, już ogólnie jesteśmy spóźnieni, chcemy się wyluzować i pójść sobie pokupować rzeczy do domu. No i tyle, no. Jesteśmy w dzielnicy, w której mieszka Journey. Chciałem wam ją pokazać. Pokażę wam zaraz jej dom.
Bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said,
To jest dom Journey rodziny. Znaczy, mieszkają tutaj od 3 lat. Płacą za ziemię 250 peso miesięcznie, a dom jest ich. Chciałem się zapytać, ile za niego dali, ale nie ma taty i nie wiedzą. O, ciapciuchy. Ciapciuchy muszą być. Zobaczcie, jakie fajne ciapciuchy.
Idziemy na chatę. Wbijamy. O, patrzcie, nawet idą za nami. Cała banda. O, siema, siema. Co tam słychać w wielkim świecie?
Yeah.
Wala kakasabot? O, gamay English? Or good English? Speak English?
No.
No. A, just gamay. O, sige, sige. Gamay Bisaya. Okej. Wchodzimy na chatę. <laughs> O. <laughs> Oh, she's cleaning.
I'm cleaning.
How is upstairs? Can I see upstairs?
Ah, oh my God, it's kind of messy up.
Can I see upstairs? It's okay. Zobaczcie, ile dzieciaków przyszło z nami. No, czyli tak. Kuchnia, tam jest kibel. Tu jest, powiedzmy, zmywak, tu jest kuchnia. Stół kuchenny. Tutaj można powiedzieć coś w stylu, powiedzmy, jakiegoś ogrodu. O, idzie tato, Journey. Może się trochę wstydzić. Your dad is coming. I go upstairs now, huh? So he don't see that I record. Can I?
Ah,
Okej, idę na górę pokazać dom. <clears throat> Okej. Wygląda to trochę jak strych, ale spoko. It's okay. I don't care, I just wanna see, you know, what's up here. Nawet coś w stylu balkonu mają. O, zobaczcie, tutaj nawet można spać. Ciuchy. O, dużo książek, widać, że studiowali. Jakiś wzmacniacz przekozacki, karaoke. A ta chodzi i sprząta.
don't video there.
<laughs> Really? Why? Okay, I'm not. Mówi, żebym tam nie nagrywał, no to uszanuję i nie będę nagrywał. Okay. Thank you.
My younger.
Sister, I'm daughter, other daughter, okay. Yeah. I think ulał.
My God.
Okej, słuchajcie, dobra, podam wam teraz jako ciekawostkę, bo się dowiedziałem. Za dom zapłacił 13 tysięcy pesos i za ziemię, którą tutaj mają, bo ziemia nie należy do nich, 250 pesos co miesiąc. Czyli 13 tysięcy pesos za taki dom w mieście. To jest typowo taki, powiedzmy, miejski dom ludzi niezamożnych. Zobaczcie na te dzieciaki, jakie fajne. Say hello to Polish people. <laughs> O. Shy? Ulał?
Jesteśmy przy największym molu, galerii handlowej, powiedzmy, w Dumaguete, Robinson. Idziemy, pokażemy wam, jak to wygląda tutaj. Znaczy pokażę.
Maybe I will take you.
Oh, it's okay.
Okay.
Yeah. Just let's go inside. Idziemy do środka. Tutaj jest przeszukiwanie i sprawdzanie tego, czy się nie ma broni, czy czegoś takiego. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. O, i tak to było. No i jesteśmy w innym świecie.
Look, it's still the same. The one that
A, chcemy iść do kina, więc zobaczymy, co grają. W sumie sama kicha, nie? Ale może coś wybierzemy. Tak wygląda mall w Dumaguete. Wielki, jest dosyć spory, powiem wam szczerze. Zaraz zobaczycie sami, co to jest. No normalnie sklepy, no. Nuda, jak w Europie. Okej, idziemy szukać czegoś do domu. No, jesteśmy w sklepie z dekoracjami do domu i szukamy czegoś. No, zwykły taki sklep jak w Europie, nie? Dupy nie urywa. Znaczy spoko, ale co, no jak w Europie, nie? Gdzie są te tropiki? UcieczkaDoRaju, co się dzieje? Kupiliśmy coś do domu. Zobaczcie. Z drugiej strony jest podobny obraz. Także dekorujemy, dekorujemy. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać, jak udekorujemy.
Yes, ma'am. Duha ka kuan akong gi-swipean.
Słuchajcie, jesteśmy mega zmęczeni, bo łażenie po zakupach to ani nie jest moje ulubione zajęcie, ani journey.
Thank you for coming at Christopher Baka, sir.
Thank you. Ale idziemy się zrelaksować gdzieś na górę do food house'u. O. Tak, do food house'u idziemy? Tutaj robiliśmy zakupy przed chwilą, jakieś tam pierdoły. Zobaczcie, ile rzeczy do wyboru jest, nie? O, mamma mia, takie, ale jakie fajne różowe choinki, zobaczcie. Piękne, tak, to już nie trzeba ozdabiać. No. No i lecimy do food house'u. A, kapoj, czyli zmęczony. Vlogowania nie ma końca, nie? Niedługo będę spał z kamerą.
O. Zobaczcie, jakie pyszności. Łohoho. Daghan kaon.
Daghang kaon.
O. What's that?
Fruit salad.
Fresh fruits? Or from the can? From the can? Ah. Kinilaw? Surowa rybka. Zobaczcie może. Pila?
Tulo, ma.
I think I will try kinilaw.
What? Kinilaw.
O. Yeah, oh, wait, just wait. Oh, what's that? Patrzcie na to. Crab. Ah. Really? Pure?
It is. The one that I
With egg and something, yeah? Mhm. O, a i tutaj zobaczcie na te smaki. Patrzcie na te małe krabiki w ogóle. Jaka faza! Okej, muszę się zdecydować, co mam zjeść. Ale chyba opierdzielę surową rybę. Okej, can I have kinilaw? Surowa ryba. Thank you.
Huh?
Pay now or later? How is it? A, now, yeah? Okej, trzeba zapłacić. Faza z vlogowaniem, faza. Kupujesz i faza, nie?
Siya. Sweet potato?
Sweet potato?
Kuan kaning kamote?
Like a dessert?
Yes.
Zobaczcie, słodki ziemniak jako deser. What is that?
Banana blossom. Banana.
Banana blossom, a from banana heart. A, okej.
Saging.
Okej. Okej, dobra, idziemy jeść. Na razie koniec, nie? Mówi się, że jedzenie filipińskie jest do dupy, nie? Ogólnie, no, można powiedzieć, że jest do dupy momentami, ale są też fajne rzeczy do jedzenia. Takie jak tutaj na przykład te desery ciekawie wyglądające. Przed chwilą próbowałem to, popatrzcie na to. To jest zrobione z ziemniaków. Całkiem niezłe, deser z ziemniaka, nie? Tutaj ryżowe jakieś gadżety.
Filipino delicacy.
O, this one, I like this one.
Ah, the Maha Blanca.
Yeah. Can I have one?
Pwede. I have two.
Two. Duha.
Duha.
What's that?
Sapin sapin.
Sapin sapin?
Yes.
Can you explain what sapin sapin?
I don't know what kind of food. Maybe they can explain. In here, look.
Sapin sapin. Okay, but we don't know what is this. Okej, szamka, szamka.
Maybe they have.
Testujemy szamkę, słuchajcie, Food House, ucieczka do raju.
That's right.
Zobaczcie, jeszcze tutaj mają takie gadżety.
Nakoy kuan kanang spoon.
Tutaj mają takie gadżety. O, pierożki jeszcze, to jest dobre. Hello. To jadłem wiele razy i jest niezłe. Wręcz bym powiedział całkiem przezajebiste. Hello. Just looking some food. Wow, that a lot of foods. Okej, słuchajcie, tam się to jeszcze ciągnie. Można tutaj naprawdę pojeść niezłe rzeczy i dosyć sporo, ale już mi się nie chce, bo idę zjeść, tylko nie wiem, gdzie jest Journey. A, okej. Słuchajcie, potestujemy trochę żarełka. Ogólnie to jest surowa ryba, to jest z ziemniaka, jakiś deser, to jest z ryżu, z czymś tam, aha, z kokosami. To jest bananowe coś tam, to jest kawa, wiadomo. A to jest z ryżu, z orzechami i z żółtą kukurydzą.
Mahadlak
Zaczynamy od czego? Zaczynamy od kinila. W ogóle trochę zrąbałem, bo wziąłem rybę, a później desery. No ale dobra. You wanna taste this? First? No.
Only the
Journey doesn't like sweets, so nie za bardzo chcę próbować. Jak sezamek?
yes, nothing. <laughs>
Just nothing. Po prostu. Okej, dobra. Can you record me? Okej, próbujemy kinilaw, czyli surową rybę.
Lami? Can I?
Yeah. It's uncooked.
The cucumber?
Fish.
The fish? Of course, it's not.
It's uncooked.
Mm-hmm.
Oczywiście, jest niegotowana. Powiem wam, że spoko, całkiem jest niezła.
Lami.
Yummy.
Only the cucumber.
Szczerze.
Only <laughs>
Dobra. Za to zapłaciłem 78 peso, czyli 5 zł i powiedzmy 5 zł 50 groszy. Surowa ryba, to akurat jest drogie w miarę. Żarełka już jest tańsza, to kosztowało 12 peso, za te 2 4 peso. Za banana Q 10 peso i to po 5 peso. Okej.
It's not banana Q. It's turon.
Toruń.
Mm-hmm.
Toruń, z Torunia. Banany przyjechały.
<laughs>
A ona mówi, że to jest Toruń. Toruń?
Turon.
Toruń. O. Aha, patrzcie na widoki w naszej cudownej restauracji.
Oh, misty eye of the mountain below, keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over Durin's son. If this is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. High. And if we should die tonight, then we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside.
Z powrotem na Siquijor, akurat przy pięknym zachodzie słońca. A na drugiej łódce płynie Mario, bo dzwonił do mnie przed chwilą, tam, na tamtej.
Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember me.